Zróżnicowanie i zbilansowanie diety to podstawa zdrowego stylu życia. Kluczowym składnikiem naszych produktów jest liofilizowana jagoda acai. Liofilizacja jest procesem opracowanym przez NASA, czyli Amerykańską Agencję Badań Kosmicznych, i jedynym sposobem zachowania pełnej zawartości składników odżywczych. Monavie opatentowało proces liofilizacji jagody acai. Już 24 godziny po zerwaniu z palmy jagoda acai traci większość swoich właściwości, więc nie ma innej możliwości niż liofilizacja, aby zachować jej pełne bogactwo. Profesor dr Aleksander Schaus, autor i współautor ponad 187 publikacji naukowych, od 1995 roku bada jagody acai. Do dzisiaj zostało opublikowanych ponad 70 badań naukowych. Szczegółowe informacje na temat jagody acai i jej oddziaływania na nasz organizm znajdziesz w książce dostępnej na rynku polskim. Badania potwierdzają, iż jagoda acai zawiera nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3, 6, 9, niezbędne dla zachowania zdrowia. Jest również bardzo bogatym źródłem witamin i minerałów, a przede wszystkim jest najsilniejszym źródłem przeciwutleniaczy.
Current research has shown us that the acai berry is one of nature's richest sources among fruits of antioxidant phytochemicals.
Badania wykazały, że acai jest najbogatszym naturalnym źródłem antyoksydantów.
I'm confident that our current and future research will bear out many more additional health benefits associated with consuming the acai berry.
Uważam, że w przyszłości odkryjemy jeszcze inne dobroczynne skutki spożywania jagód acai.
We've heard literally thousands, not hundreds, but thousands of cases now of individuals who consumed product with acai in them, and they are just so surprised by how quickly the response has been to mitigate and override problems that they've had for many years.
Mamy już tysiące osób, które uzyskały pozytywne efekty zdrowotne dzięki produktom z acai. Są zaskoczeni szybkością, z jaką organizm pokonuje problemy występujące od lat. Badania udowodniły niesamowitą moc antyoksydantów jagody acai. Monavie poszło krok dalej. Poprzez kolejne badania opracowało wyjątkową, innowacyjną formułę najczystszej postaci acai, którą postanowiło podzielić się ze światem. Asavi, dostępnej wyłącznie w produktach Monavie. Połączyliśmy w nich opatentowane, bogate w antyoksydanty puree z acai z Enlivenoxem, najważniejszym związkiem acai. Zawiera on 10 razy więcej polifenoli niż tradycyjne acai. Setki tysięcy badań naukowych dokumentują dobroczynny wpływ antyoksydantów zawartych w warzywach i owocach. Antyoksydacyjne własności owoców mierzy się ich zdolnością do wchłaniania wolnych rodników. W skrócie ORAC. To naukowe podejście do działania antyoksydantów i ich możliwości chronienia przed atakami wolnych rodników.
On a gram-for-gram basis, Monavie's freeze-dried acai and Juçara powder has a higher ORAC score than any other fruit or vegetable tested to date.
Liofilizowane acai MonaVie i proszek z jukary mają największy współczynnik ORAC ze wszystkich przebadanych owoców i warzyw.
Delivering powerful benefits in every bottle, our scientifically advanced products are the perfect addition to a well-balanced diet.
Każda butelka naszych naukowo zaawansowanych produktów wywiera potężny efekt, tworząc idealny suplement zrównoważonej diety, dostarczając szerokiej gamy antyoksydantów i wartości odżywczych.
They combine the convenience you want with the nutritional benefits you need.
Jagoda acai jest najsilniejszym znanym antyoksydantem. W Stanach Zjednoczonych w ponad 30 różnych stacjach telewizyjnych pojawiły się informacje na temat jagody acai oraz pozytywnego działania produktów MonaVie. W Polsce acai i MonaVie są również obecne w mediach. Co więcej, wiadomości na ten temat przekazywane są w programach informacyjnych, a nie reklamowych.
Ale czy można suplementacją zlikwidować raka mózgu?
2 lata temu Nagrodę Nobla dostał niemiecki naukowiec za wykrycie związku między zarażeniem brodawczakiem ludzkim a nowotworami. Czyli na poziomie DNA następuje zmiana kodu genetycznego i w wyniku tego pojawiają się komórki nowotworowe. I działanie przy pomocy suplementów ma te komórki nowotworowe zlikwidować. Dlatego na przykład zielona herbata, teraz okazuje się, że na przykład taki preparat MonaVie, następnie Wilka Kora i tak dalej, i tak dalej odnoszą sukcesy, dlatego że to są preparaty zawierające antyoksydanty. Bo jest taka koncepcja, która mówi, że oksydacja organizmu, czyli uwalnianie się elektronów z atomów powoduje właśnie degenerację organizmu.
W MonaVie przywiązujemy ogromną wagę do ciągłych badań nad jakością i rozwojem naszych produktów. Zespół światowej klasy naukowców dba o to jako niezależna rada naukowa. Spośród ponad 100 różnych owoców pochodzących z całego świata wybrano 18 najlepiej synergicznie współdziałających z jagodą acai. Takie połączenie stworzyło źródło zbilansowanej energii z całego świata. Wiele osób zastanawia się, jak taki produkt jak MonaVie tak mocno na nas oddziałuje. Wytłumaczenie jest bardzo logiczne. Tak jak dowiedziałeś się wcześniej, fitoskładniki, czyli związki zawarte w warzywach i owocach, niezbędne w procesie powstawania nowych komórek, utrzymują się w naszym organizmie tylko około 3 godzin. A nasze komórki powstają w sposób nieprzerwany 2 miliony na minutę, czyli 120 milionów na każdą godzinę naszego życia. Jeśli spojrzysz na skład MonaVie, możesz szybko rozpoznać obok już przedstawionej jagody acai 18 owoców znanych z opracowań naukowych na temat ich dobroczynnego wpływu na nasz organizm. Któż nie zna żurawiny, czarnej jagody czy też słynnego ostatnio owocu goji?
A teraz zestaw fakty i zadaj sobie pytanie. Kiedy ostatnio jadłeś owoce, które widzisz? Zauważ, że każdy z nich ma odmienne działanie. Jeżeli tych owoców nie zjadłeś dzisiaj, to znaczy, że związków, z których słyną te owoce, nie ma w twoim organizmie, czyli twoje komórki mogą powstać słabe lub chorowite. Jednocześnie trudno sobie wyobrazić zarówno pod względem możliwości, jak i ekonomii, aby w sposób naturalny dostarczyć je do naszego organizmu codziennie, a właściwie 3 razy dziennie. Dzięki prostemu rozwiązaniu, jakie nam daje Monavie, jest to możliwe. Przeprowadzone badania cen owoców na rynku wykazały, że nie mamy możliwości w sposób ekonomiczny dostarczyć 19 owoców każdego dnia. Już za zakup 6 popularnych owoców trzeba zapłacić prawie 10 zł. Zachodzi jednak pytanie, czy ogólnie dostępne owoce z marketów zawierają niezbędne substancje odżywcze. Dlatego sprawdziliśmy również ceny owoców w sklepach z żywnością ekologiczną. Okazało się, że ekologia kosztuje nas niemal trzykrotnie więcej. Dostarczenie do Twojego organizmu niezbędnej ilości antyoksydantów i substancji odżywczych jest inwestycją we własne zdrowie. Jak mawiają lekarze, 1 gram profilaktyki jest wart tyle, co tona leczenia. Podstawowym produktem Monavie jest Original. Liofilizowana, naturalnie rosnąca jagoda acai stanowi 1/4 składu produktu. Pozostała kompozycja jest wytworzona z owoców pochodzących z ekologicznych plantacji z gwarancją braku pestycydów, metali ciężkich i innych chemicznych środków ochrony roślin. Monavie Original mogą spożywać wszyscy począwszy od pierwszego roku życia. 120 ml Monavie zawiera ilość antyoksydantów, jaką byś dostarczył do organizmu po zjedzeniu 13 porcji owoców i warzyw. Active jest przełomowym produktem Monavie, ponieważ oprócz niezbędnych składników odżywczych zawartych w Monavie Original zawiera również doskonale przyswajalną glukozaminę pochodzenia roślinnego. Badania dowodzą, że Monavie Active przynosi ulgę 95% osób, które mają problemy z bólami stawów. Active wspomaga również tworzenie naturalnego kolagenu, co zapobiega efektom przedwczesnego starzenia się. EMV to napój izotoniczno-energetyczny najnowszej generacji. Produkt, który dodaje nam energii, a co więcej, czyni to w sposób całkowicie naturalny. Zawiera soki owocowe, wyciąg z zielonej herbaty, ekstrakt z nasion guarany, ekstrakt z yerba mate oraz żeńszeń. RVL to rewolucja w odżywianiu. Jest to zdrowy, pełnowartościowy zamiennik posiłku. Dzięki temu jesteśmy w stanie zrealizować zalecenia dietetyków, aby spożywać 5 do 6 posiłków dziennie. RVL umożliwia utrzymanie właściwej wagi poprzez efektywną kontrolę poziomu glukozy we krwi. Tradycyjne podejście do odchudzania polegało na ograniczeniu ilości dostarczanych węglowodanów lub tłuszczy, czyli na głodzeniu naszego organizmu.
Kiedy kończyliśmy dietę, organizm zaczynał gromadzenie tłuszczy na zapas, co doprowadza do znanego wszystkim efektu jojo. Najnowsze badania dowodzą, iż kluczowe w procesie dojścia i utrzymania właściwej wagi jest kontrolowanie poziomu glukozy we krwi. Wysoki poziom glukozy prowadzi do odkładania tłuszczu, a niski do spalania mięśni i spowolnienia metabolizmu. Jedynym skutecznym sposobem jest utrzymanie właściwego poziomu glukozy. Wtedy tłuszcz jest uwalniany do krwi i spalany w mięśniach. Ten mechanizm, w przeciwieństwie do wielu diet, umożliwia nie tylko osiągnięcie, ale również utrzymanie właściwej wagi. RVL zapewnia Tobie utrzymanie właściwej masy mięśniowej, szybszy metabolizm i naturalne spalanie tłuszczu. Lekarze i dietetycy światowej sławy sportowców zalecają im używanie Monavie na co dzień. Posłuchajcie wypowiedzi niektórych z nich.
Dieta w życiu sportowca jest bardzo ważna, w moim przypadku szczególnie, gdyż ja muszę dbać bez przerwy o swoją wagę, ale w taki pewnie inny sposób niż każda kobieta, bo ja niestety tracę tą wagę, dlatego musimy dobierać bardzo szczególnie i żywność, jaką się posilamy, i też o produkty, które spożywamy. Dlatego też ja ostatnio jestem zachwycona produktem Monavie. Czuję się fantastycznie, dodaje mi dużo energii. Byłam sama zaskoczona, że aż tak dobrze będzie to na mnie działać. Polecam Państwu produkt Monavie.